Mniam, mniam.
Pyszne jedzonko, nie?
O tak.
A to oznacza... Wow!
Wow!
O, daj mi trochę. <laughs> Natychmiast przestańcie!
Może go jakoś uspokoję?
Tak. Dzwonię po dyrektorkę!
Boję się.
Co tu się dzieje? Koniec ze śmieciowym jedzeniem.
Co?
Konfiskuję to.
O nie, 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 o.
Skończyłam.
To tylko zabawki.
W porządku, ale mam na was oko.
I co my teraz zrobimy?
<laughs> Nie martw się. Zjedz to.
O, galaretka.
O tak.
O, warzywa?
Co chciałabyś zjeść?
Mam ochotę na burgera.
Nie mamy burgerów, widzisz?
Co? Och, to co ja mam zjeść? Wow, och, cukierki. <laughs> O, co? Oliwki? O, ble, o.
Hej, Roxy!
O, hej Ashley. Co? Poważnie?
Mhm.
Fu!
Tylko spójrz, och.
Co? Wow, jesteś genialna!
Och, Roxy, dyrektorka!
O nie! O, zamykaj szybko!
O, zdrowe jedzenie, super.
Mhm.
Aha, smacznego, dziewczyny.
Ble.
Niam, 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 niam.
Hmm? Ashley, do tablicy.
O? Okej.
Mhm.
Tak. Jaka jest odpowiedź? Och, Roxy, pomóż mi!
Odpowiedź za przekąski.
Tyle wystarczy?
Nieźle.
Dzięki. <laughs> Gotowe?
Dobrze, usiądź.
Uhu, to dla ciebie.
O.
I jeszcze coś. <laughs> Aha. Patrz. Och, voila.
Wow.
Hmm? Hmm? Co to jest?
Hapsik.
A, na zdrowie.
O nie.
O nie, nie teraz.
Macie karę!
Hej, Roxy! Czas na jedzenie.
O tak, zdecydowanie.
Łap! <laughs>
O.
Jej!
<laughs> A, dziękuję, dziękuję.
Mm.
<laughs> Och. O. Napoje! O, mua. O. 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 Huh? O, co to ma być? Gdzie jest Ola?
Zadziałało.
O, <laughs>
To dla ciebie.
o, dziękuję. O, wow.
Huh? Co ty wyprawiasz?
O, nic? O, <laughs>
Co tam chowasz? Huh? A, przestań! Pokaż mi swoje ręce,
nic tu nie mam. <laughs>
Okej, mam na ciebie oko.
Jak ty to zrobiłaś?
<laughs> Patrz.
Wow, o tak!
Ach, słodycze, słodycze, słodycze. O, cio. O. Chcę iść do domu.
Nie będziemy tam zbyt prędko, ale mam coś dla ciebie.
Huh? Wow! Ui. O, gdzie jest Ashley? O.
Mhm. Hmm. Hmm.
Mam nadzieję, że jest to coś słodkiego. <gasps> Słodycze!
Hmm.
Och, dyrektorka! Trzeba je ukryć. O! Ach.
Hmm. Hmm. O.
Och.
Hmm. Czyja to szafka?
Och, o, moja.
Hmm. Proszę ją otworzyć. Hmm?
<laughs> Chyba mam kłopoty.
Hmm. O. A może ten?
Och, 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 och.
Hmm? Hmm?
No i?
Mm. Dobrze, dobrze. Miłego dnia.
Och, dziękuję, Roxy. Och, słodycze.
Mm.
O.
Mm. Mm.
O. Mm. Mm, mm.
Hmm. Mm.
O.
Hmm.
O.
Hmm.
O.
Hmm.
O.
Hmm.
O. O. Dyrektorka? Co? O.
Żadnych śmieci!
Te zasady są zbyt surowe.
Och, te zasady dotyczą wszystkich.
Słodycze na mnie czekają.
O, gdzie są moje przekąski?
O, chcesz trochę?
O, co się dzieje?
Miau.
O, moja szafka! O,
Ha, nakryłam cię.
o, przepraszam! O, nie, błagam! O, nie! O, moja szafka! O, spokojnie. O. Muszę was ochronić.
Co? Och, już idę.
Och.
Musimy to schować.
Aha, okej.
Uff.
Uff, udało się.
O tak.
Co to za torba?
O, to jest, proszę pani.
To tylko śmieci.
Aha.
Sprawdźmy. No, no, no. Zobaczmy, co tu macie. Co? Co do...
Kara?
Kara.
Ashley, już nigdy nie zjemy słodyczy.
Och, i nigdy nie napijemy się coli.
Och, pamiętasz?
Tak. Jej!
A.
Lucy, spójrz!
Hej!
Mniam, mniam, mniam.
Mm. Mm, mm.
Och.
Mm.
Roxy, czuję zapach słodyczy, och!
O, o.
Och. O nie. Aha. A? A? Wow, własność dyrektorki, nie dotykać! Ach, Roxy, znalazłam coś! Ach, jej!
Wow! O!
O.
Mm.
No dalej! O.
Ashley.
O.
O, hmm, mm.
Zjedzmy je! O.
No, mm. Pani dyrektor, skończyłyśmy.
Dobrze.
O,
Chwileczkę. O, co za tupet! Wiedziałam!
<laughs>
O, wyjmujcie słodycze!
O co pani chodzi?
Jak śmiecie mnie okłamywać? O, patrzcie!
Och, okej.
O, mamy przerąbane. O.
O, o.
Proszę.
O, i jeszcze plecak złotko.
Och.
W porządku. Możecie iść.
Och, spadamy.
Och.
Och.
Och, czekaj, zapomniałam plecaka.
Chodźmy po niego.
Pani dyrektor?
Hmm?
O, to nie tak jak myślicie. O, ups.
O,
O tak! <laughs> Wiedziałyśmy!
Pozwalam na słodycze, ale tylko na przerwach.
O tak!
W końcu można iść do domu!
O, yeah!
<laughs>
Mm.
Huh?
Ach. Co?
Mam cię!
Och!
Haha, dawaj.
Masz.
Tak, dzięki, Emily.
Przepyszne Oreo tylko dla...
Emily, zapraszam do tablicy.
O nie!
O.
Nie! Ups!
Och! Wynocha!
O nie!
Huh?
Och.
Hej, co ty tu wyprawiasz?
To jest pyszne! Chcesz?
Nie, dzięki.
To nie?
Pamiętajcie, że nie jemy w bibliotece.
Tak, Emily, nigdy się nie zmienisz. Wow, Emily, pamiętasz o tym nudnym talent show w szkole?
Tak, ale wcale nie będzie nudny.
Chips and sweets, some of them crunches the best. Eat in the streets as well as I eat them in bed. Boring rules when I eat my jokes right on the show. I can eat them whenever I want. You can stop me now. I wrap a burrito in my coat and stuff my hair with cola. Wherever I can travel, my yummies, baby.
Proszę.
Gotowa?
Tak.
Oj, Emily, masz na co zasłużyłaś. Wejdź, proszę.
Ja też mogę?
Wow, trenujesz coś? Co jest?
Nie, tylko nie soczek.
Nic z tego, chłoptasiu.
Wow!
Hej, Jess!
Hej.
Wow!
<laughs>
Wow, ekstra!
Ech, masz może ochotę?
Ech.
Gdzie jest Pete?
Aha.
W czapce nie wpuszczę. Jak masz na imię?
Świeżutki popcorn, tylko 2 dolary.
Idź sobie. Och, ty chyba żartujesz.
Ale co? No weź, wpuść mnie. Mogę wejść?
Ty możesz. Ty nie.
To, spoko. Co? Arr, moja ostatnia szansa.
French fries and burgers and milkshakes, Snickers and mash my diet makes. We will eat food. Chew it. We will eat food. Come on.
Hej, Emily.
Pete, jak to? Źle się czujesz?
Znalazłem sposób.
Dobra robota!
Mhm.
I love marshmallows, cakes and sweets. I won't refuse those yummy treats. We will eat food.
Cisza.
Och!
Nie można jeść w trakcie występów.
No proszę, głodni jesteśmy przecież.
Mam to gdzieś. Zasady to zasady.
Ach. Wow, ach.
Wow.
Przyłapana?
Nic nie szkodzi.
There is nothing that can stop us. I just wanna eat like a horse.